Cześć, tutaj Tumek.pl z browargdynia.com. Dzisiaj pierwszy dzień wiosny, 20 marzec i króciutki wpis dotyczący bardzo dziwnego piwa. Słyszałem, że moja córka ma jutro przyjść do przedszkola na zielono. Wobec tego wpadłem na pomysł, żeby dzisiaj zdegustować tak niechciane, tak nielubiane, tak cieszące się złą opinią piwo zielone. Nie piłem tego piwa na dzień świętego Patryka. Co więcej, chyba w ogóle nie piłem piwa zielonego, dlatego postaram się dzisiaj tak króciutko je zdegustować. Piwo zielone, jak wiadomo, kształt krawatki jest bardzo jasny, to witnica kontra treść piwa, odwołująca się do browaru w Witnicy. O tym browarze powiem co nieco więcej podczas kręcenia innych wpisów. Jako że jest to browar dosyć, dosyć ciekawy, który dysponuje wieloma mocami produkcyjnymi, jak się okazuje, i który ma ogromną zaletę, ale też wadę. Wadą jest to, że w tym piwie, w większości piw z Witnicy wyczujemy DMS, czyli posmak masła, posmak popcornu, posmak maślany. Ale wielką zaletą Witnicy przy tym minusie jest to, że warzy w otwartych kadziach fermentacyjnych, basenach, kadziach. Także dyskusyjny generalnie browar. Dyskusyjny będzie zwłaszcza przy moim ostatnim wpisie z serii dyskusyjnych serii kontrowersyjnych. Ładny kapsel, proszę. Browar Witnica. Ładna gwiazdka, potem powiem, dlaczego tak jest. Otwieramy. Szklanka umyta, no ale jak widać pozostawia wiele do życzenia. Piwo klarowne. Piwo klarowne, coś więcej o tym piwie? Już czytam. Witnica czysta, zielona, alkohol 4,2% objętościowo, niepasteryzowane, skład woda, słód jęczmienny, chmiel, barwnik. Barwnik zieleń pistacjowa. Możliwy osad z naturalnych składników i to wszystko po polsku.
Nie wiem, czy to będzie widać. U góry. Akapit. Zieleń pistacjowa. Uczyli mnie, że do żółtego piwa daje się niebieski kolor, żeby był zielony, żeby wyszedł zielony, ale dobra, no zieleń pistacjowa. Niech będzie. Piwo, jak widać, bardzo klarowne. Wysycenie duże bąble, takie średnie, szczerze powiem. Jakościowo to średnio wygląda. Piana nawet nie na jednego palca. No i cóż czuć z aromatów? No czuć ten nieszczęśliwy DMS, czyli posmak, który przy tym zielonym smaku średnio powinien tutaj się znajdować. Zielone jabłuszko. Być może ma się tak kojarzyć z tym zielonym kolorem, ale no nie dajcie się zmylić. Na zdrowie. Jest coś, co próbuje wykrzywić mi twarz, ale ja się nie daję. Słuchajcie, czemu ja to piwo kupiłem? Powiem tak, dałem się nabrać z ciekawości, ponieważ było to piwo po pierwsze na przecenie, a więc kupiłem je za złoty 99. Piwo jest ważne co prawda do 30 marca, ale no pewnie mają świadomość, że z okazji Dnia Patryka po prostu ono się tylko wtedy sprzedaje. I pewnie Witnica robi takie krótkie rzuty, wrzutki. Powiem tak, dobrze, że się dałem nabrać i dobrze, że dałem za to złoty 99. Jako ciekawostka, no polecam. Jako ciekawostka. Natomiast jeżeli chodzi o takie poważniejsze podejście do tematu piwa, browaru, to nie polecam, dlatego że no nie polecam. Ani ten aromat, ani aromat, ani smak. W sumie kompletnie nie czuję goryczki. Co prawda piana zachowuje się w taki nawet półprofesjonalny sposób, <laughs> bo coś tam próbuje oblepiać. Ono w tej chwili się uspokoiło. Ale nawet jest, powiem szczerze, brzydkie wysycenie, bo duże bąble lecą spod spodu. One na pewno nie utworzą piany jak trwałej. Zresztą to widać, ta piana już jest nawet, to nie jest nawet na palca piana. Spróbuję zamieszać. Piana się lekko tylko stworzyła, dalej jest na pół palca.
Słuchajcie, co tu dużo mówić. Jeżeli chodzi o pierwszy dzień wiosny, o jakieś zielone eksperymenty, jeżeli jesteście ciekawi, jak to smakuje, aczkolwiek to naprawdę średnio smakuje, to z tego względu polecam. To się pojawiło tylko i wyłącznie z tego względu, że napadł mi jakiś dziki pomysł z tego pomysłu pierwszego dnia wiosny, że może coś zielonego bym wypił. Budzi się przyroda, las będzie się powoli zmieniał w kolory zielone, ale wiecie co? Nie ocenię tego piwa, bo musiałbym straszną ocenę dać. Więc tak, jeszcze raz reasumując. Z ciekawości można to wypić. Natomiast nie wiedziałem, że tak szybko padną takie słowa. Nie polecam. No nie polecam, nie polecam. Dobrze to kupiłem za złoty 99. Żałowałbym 3 zł na takie piwo. Ani to aromatu, ani smaku, ani goryczki tak przeze mnie lubianej. Także zdegustowałem to. Oby ta wiosna była dla nas ciekawa. Oby się wiele działo tej wiosny. Oby jak najmniej w piwach zieleni pistacjowej. Aczkolwiek Witnica ma ciekawe piwa, które na pewno będę degustował. Także nie zrażajcie się tym, że Witnica jest B. Po prostu to piwo jest zielone, czyste, klarowne, takie trochę nijakie. Bardzo podobne do takich bardzo niskobudżetowych piw z dyskontu. Nic to, jeszcze raz polecam cieszyć się wiosną, wyjść na dwór, trochę złapać świeżego powietrza. Na zdrowie.